Dzień dobry, jesteśmy w Międzyrzeczu Górnym. Pokażemy Wam dzisiaj prawie trzystumetrowy dom na dwudziestoarowej działce. Fajna przestrzeń, dużo światła, dobra energia. Zresztą zobaczcie sami. Dom wyposażony jest w elektryczne rolety, system rekuperacji, centralny odkurzacz i system alarmowy.
Bardzo efektowne schody zawieszone w przestrzeni dziennej o konstrukcji żelbetonowej. Obłożone są drewnem dębowym, stanowiące ozdobny element salonu. Dach pokryty w całości brązową dachówką ceramiczną firmy Creaton. Powierzchnia domu wynosi dwieście dziewięćdziesiąt pięć metrów kwadratowych, w tym garaż na dwa samochody. Oferujemy Państwu dwa warianty powierzchni działki: podstawowy lub rozszerzony. Dom ogrzewany piecem dwufunkcyjnym gazowym oraz kominkiem, ponadto przygotowana instalacja pod fotowoltaikę. Duży, zadbany i dobrze zagospodarowany ogród oraz przestronny taras z pergolą. Międzyrzecze Górne znajduje się zaledwie dziesięć minut samochodem od Bielska Białej.